Cześć, nazywam się Agnieszka Cabaj, będę Twoim konsultantem kariery. Otrzymałam Twoje C.V i postaram się je udoskonalić tak, aby było dla Ciebie przepustką do pracy marzeń. Pisaniem życiorysów dosłownie i w przenośni zajmuję się od dawna. Jestem specjalistką od transformacji zawodowych i pasjonatką dobrze napisanych karierowych historii. To są prawdziwe historie moich klientów i ja im pomagam je odpowiednio opisać. To, co mogę Ci zaoferować, to szybkie przeskanowanie Twojego C.V, tak jak robią to rekruterzy na pierwszym etapie rekrutacji, tak zwanym przesiewowym. Zwrócę uwagę na słowa, którymi siebie opisujesz, sprawdzę, jak te słowa pozycjonują Cię na rynku pracy. Trochę sobie Ciebie zwizualizuję, kim jesteś, jakiego formatu kandydatem jesteś, jaka jest Twoja specjalizacja, jakie masz wyjątkowe umiejętności. Po przeanalizowaniu Twojego C.V prześlę do Ciebie maila z informacją, co należy poprawić, aby Twoje C.V odpowiednio Cię reklamowało, odpowiednio Cię sprzedawało. Jeśli poczujesz, że potrzebujesz przygotować się do rozmowy rekrutacyjnej bądź w ogóle przygotować się do wyjścia na rynek pracy, zapraszam, bądźmy w kontakcie. Do zobaczenia.